100! Witajcie, ja nazywam się Ryszard Kowalak, a to jest Morze Studów, wideoblog o tematyce LEGO, który w tym momencie, to jest o 20:44 dnia 8 sierpnia 2012 roku, po ponad półrocznej działalności na serwisie YouTube, osiągnął widownię liczoną już w liczbie trzycyfrowej. Zapraszam! Pamiętacie zapewne, jak w trzeciej części przeglądu katalogów mówiłem, że to, czego najbardziej mi brakuje w tej serii, to po pierwsze Gandalf Biały, a po drugie figurki elfów umożliwiające zrekonstruowanie bitwy pod Helmowym Jarem. Tak jest, okazało się, że LEGO jednak pomyślało o jednej z tych dwóch rzeczy i jest to figurka elfa, którą możemy dostać w formie właśnie figurki ekskluzywnej, dodanej do gry, jeżeli kupimy ją w wersji przedpremierowej. A gra to oczywiście gra Lord of the Rings. Wreszcie znamy oficjalne nazwy i obrazki figurek z ósmej serii. Spójrzcie!
Ponadto poznaliśmy wreszcie wygląd najnowszego zestawu świątecznego. I chociaż kreuje się on naprawdę, naprawdę bardzo ciekawie, to jego cena, czyli około 500 zł, jest dość przytłaczająca. Minifigiem tego odcinka zostaje Gandalf ze zrecenzowanego przeze mnie zestawu 9469. Natomiast elementem tego tygodnia zostaje nowy koń, który również pochodzi z tego zestawu. Jak wiecie, ostatnio do naszego domu zapukał kurier, który przyniósł paczkę od Cobi, którą zaprezentowałem wam w oddzielnym filmiku, do którego link znajdziecie gdzieś tutaj. I z powodu, iż zestawy Weird Story cieszą się dużą popularnością wśród moich widzów i recenzje spotkały się z bardzo pozytywnym odbiorem, postanowiłem, że po kolei zrecenzuję wszystkie zawarte w tej paczce zestawy. I dlatego też przez jakiś czas będą one dominowały na moim kanale. Mam nadzieję, że nikt nie ma mi tego za złe. Tym bardziej, że widzimy się w tym momencie w Morzu Studów wideoblogu o tematyce LEGO. No cóż, to by było na tyle na dzisiaj. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie i napiszcie mi w komentarzach, co takiego mam zrobić z powodu rocznicy 100 widzów.